Tego wieczoru Dziewica Maryja ukazała się cała ubrana na biało. Również płaszcz, który ją okrywał, był biały, szeroki i ten sam płaszcz okrywał także jej głowę. Na głowie dziewica miała koronę z 12 jaśniejących gwiazd. Była zanurzona w wielkim świetle. Miała ramiona otwarte w geście przyjmowania. W prawej dłoni trzymała długą koronkę Różańca Świętego, białą jak ze światła, która sięgała jej prawie do samych stóp. Jej stopy były bose i spoczywały na kuli ziemskiej. Na ziemi przesuwały się sceny wojen i przemocy. Mama ujęła połę swego płaszcza i okryła nią część ziemi. Po prawej stronie Dziewicy Maryi był święty Michał Archanioł, jako wielki dowódca wojskowy. Mama miała oczy pełne łez, ale jednocześnie miała na twarzy przepiękny uśmiech, tak jakby chciała ukryć swój ból. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drogie dzieci, dziękuję, że przyjęliście to moje wezwanie i na nie odpowiedzieliście. Dzieci najukochańsze, tego wieczoru modlę się z wami i za was. Dzieci, to są te czasy, które już od dłuższego czasu wam zapowiadałam. Czasy próby i bólu. Dzieci moje, proszę was o zintensyfikowanie waszej modlitwy i o modlitwę za mój umiłowany Kościół. Módlcie się za kapłanów, którzy coraz bardziej dają się uwieść błędowi, który prowadzi do grzechu. Módlcie się wiele za wikariusza Chrystusa. W tym momencie Dziewica Maryja skłoniła głowę i poprosiła mnie, żebym pomodliła się razem z nią. Pomodliłyśmy się wspólnie. Potem mówiła dalej: Dzieci, płaczę z powodu mego umiłowanego Kościoła, który idzie dalej drogą podziału. Płaczę z powodu tego wszystkiego, co dzieje się na świecie. Płaczę, ponieważ coraz więcej moich dzieci oddala się od dobra. Dzieci, módlcie się, ażeby nie zagubiono autentycznego magisterium Kościoła. Módlcie się, dzieci, niech wasze życie będzie nieustanną modlitwą.
Dzieci moje, tego wieczoru przechodzę pomiędzy wami, dotykam waszych serc, dotykam waszych ran, dotykam każdego z was z matczyną miłością. Podaję wam moje dłonie, pochwyćcie je i idźcie razem ze mną. Nie dajcie się atakować księciu tego świata, który coraz bardziej uwodzi duszę i oddala was od wiary. Dzieci, proszę was, żebyście szły w świetle. Bądźcie światłem dla tych, którzy żyją jeszcze w mroku. Na koniec mama pobłogosławiła wszystkich. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.